W ogóle to nie jest jeszcze ta wersja, gdzie by, bym dostał z tego. Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta na modach. No i dzisiaj lecimy sobie oczywiście znaleźć jakieś lepsze miejsce niż ta dżungla, bo już wolałbym chyba mieszkać na bagnach niż w tej dżungli. Po drodze oczywiście mnie zabiją, no... Ale na szczęście już się robi dzień, także jest git. No nie, weź. Pinkalam stąd, bo to jest... W ogóle nie wiem, po co mi jest tyle tych dead pointów, ja powinienem je wszystko pousuwać stąd, nie wiem, po co ja je tutaj trzymam. Ja tak w ogóle się zastanawiam, kto wymyślił, żeby ta woda była w ogóle taki wzorek miała. A, no chyba, że to jest brud. No to, <laughs> no to rozumiem jednak. Czemu w Minecrafcie każda woda jest brudna? Super, a jeszcze nie jestem praktycznie na miejscu, a już mi prawie cały głód zszedł. No, no tyle łódek wystarczy, chyba. A znaczy ja je tu zrobiłem wczoraj, no tak. No i dobra, to po co mi tyle łódek? No nie, co to się tak drze? Dobra, dwa ugotowane szczury, raczej upieczone. Co tutaj jest? A, czekajcie! Patrzcie, co się tak drze? Ale to za innym razem. Kurde, to oni się tak drą tutaj. Cześć, cześć. Mm. Hej, no shiftem się us... O, gdzie ona jest? Halo, moja łódka. Ej! Druga. No. Co mi tyle łódek? Zniknęły mi łódki. I znowu jest zrobiony w taki sam battle... Ta w taki sam sposób Battle Tower, że jest tutaj brzeg i jest yy, góra, jeszcze to taki sam, bo z Mossy Stone. Uuu, tu jest spawner na tym creeperowym statku. Tak, twarz creepera taka, no nie do końca. Aha, i przed nami jest wielka pustynia. No to się napłynąłem. Halo, to jest słoń, chociaż ma takie trochę zakrzywione te kły. O, tam już są jakieś normalne tereny, tak jest. Uhuhu, co to jest? No ja już... Ja już zdycham z głodu po prostu, no ale dobra, lecimy. Skrzyneczka, czekajcie, ja sobie ją może wezmę. Oczywiście jak zwykle kilofu nie wziąłem. Nie no, mam normal, dobra. Przecież mi jedzenie ucieka, znaczy głód. Hej! A, głód. <gasps> Nareszcie owieczka, będzie można noc przeczekać. O, Nesquiki. I teraz zajmiemy się może takim kreatywniejszym troszkę zadaniem, czyli zbieraniem trawy, żeby mieć troszeczkę tych sadzonek. Co to za lak? Ej nie, bo jeszcze uderzę tego dzika, a mnie zaraz ten... Do pół serduszka zbije, nie? Tylko na normalną nie zginę. Taki plus. Uff, nie zginąłem, dobra. <laughs> Bo się troszeczkę zwątpiłem. Halo? Nie. No nie! Mam dość tego, dlaczego jeszcze nie zrobiłem przez tyle czasu łóżka? Super! Prawie spadłem teraz. Jakim ja jestem dzbanem. Ja nie wiem, czy każdy ma w ogóle problem yy, tak samo jak ja, w ogóle z jakimkolwiek tutaj przeżyciem, czy tylko ja jestem taki tutaj ułomny. Dobrze, że zostawiłem tutaj łódkę, to tak trochę przez przypadek ją tutaj zostawiłem. Ogólnie jest noc i też nie wiem, jaki sens jest w ogóle lecieć teraz na tą pustynię, bo nic tam nie zrobię. Ale widok jest fajny. Nie wiem, może uda mi się tutaj dostać jeszcze na to? Zobaczymy. Łohoho! Ale ty chcesz się ze mną nawalać?
Ci na łódkach po koblu. Co jest? Dobra, idźcie stąd. Ej, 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 ej. Ci się jeszcze leczą. Jest tu ktoś jeszcze? Chyba jest, no na stówę, no musi ktoś tu być. Czekajcie, bo ja ich z ich łódki wywaliłem, tylko tam na dole jest pewnie mnóstwo dziadostw. Czekajcie, jak otworzę, to zginę? No nie, nie zginąłem. Aż się zdziwiłem. Tam na górze nic nie ma. Czy to był spawner jakiś? Przecież co jest? Nic tu nie ma? A ci gdzie są? O, cześć. Hehe. A drugi? Tu jest. Trzeba, bo oni mnie tu zaraz, zaraz splądrują. A, no idź stąd, idź stąd, piracie. O, na przykład ten jest, ten jest dobry ziomek, bo se poszedł. <laughs> Z piórem w tym. Zaraz będą się nawalać. Tutaj do mnie płynie jakiś menel. A ten gdzie jest? Elo? No dobra, już płyń sobie stąd, nie chcę cię zabijać. O, zrobimy sobie pochodnie. Pięknie. Pyk, pyk, pyk. Jedzenia nie mieliście? Halo, no co wy się bili? Nie, no nie biliście się, co jest? Sojusz na mnie jest, tak? Na mnie sojusz robią. A ten gdzie? Pirat. Utonął, popłynął sobie już stąd. Dokonamy sobie troszeczkę modernizacji tej łajby. Zrobiliśmy sobie drabinki i pyk. Ten jest tu, ten co dwa zombiaki. A gdzie jest ten pirat? Jezu, myślałem, że to jest jakiś potwór. Golemik. Mam nadzieję, że on nie będzie we mnie rzucał, bo tam co się dzieje? Wyskoczyłem! No, spadaj stąd, tak, dokładnie. W ogóle ciekawe, co bym z niego dostał. Tylko nie będę się z nim nawalał, bo ma złote ku. I tam jest złoty, a tu coś jest, czekajcie. Czekajcie, czekajcie, bo ja go zabudowałem. Jest nasz pirat, gdzie on się w ogóle schował? Nie wiem, a ja go szukałem. Dobra, wiem, że to jest brzydkie to, co teraz robię. W ogóle to drewno jest brzydkie jak noc. Ale ja sobie zmodernizuję to na szybko, bo i tak zaraz będziemy musieli opuszczać tą łajbę, ale no, no też nie tak szybko, bo jednak ta noc musi minąć, a ja nie mam jeszcze łóżka, a jest trzeci odcinek, tak? Ten siedzi, na czym on siedzi? Na wodzie? Halo? <laughs> Ja pierdzielę. Z tej strony, dobra, tu już nie będę nic kombinował. Zrobimy sobie jeszcze tutaj, tak, chociaż to jest maszt i to tak trochę nielogiczne to, co ja teraz robię jest. Uderzyło mnie coś, czy nie? Ile tam już jest tego syfu? Ja pierdzie. O nie, bo to półpłytki są. Dobra, i teraz robimy tak. Yy, tak. I, a no bo to jest półpłytka, czekajcie. I półpłyt... Znaczy, zresztą, co mi to szkodzi? Mogę zrobić w ten sposób, to jakby nie musi być do samego dołu. Pięknie, drabinki i mamy już, chociaż, a czy ja jak sobie tu będę chodził? A nie, no jest tutaj, oto wełna, dobra. Czy tu jest wełna? Przecież to jest wełna, przecież mogę sobie łóżko z tego zrobić. Czemu ja jestem taki głupi? Przecież i tak się dzień robi. A przynajmniej będę się tutaj respił. Dobra, jeszcze udało się pójść spać, chociaż i tak już się dzień robi. I lecimy po te itemki, o ile one tam jeszcze są. A, no jest praktycznie, praktycznie... No nie, czekajcie, nie mam nic do, nie mam nic do jedzenia. No i jak ja tam pójdę teraz? Czekajcie, to trzeba... Skoro już zrobiliśmy tutaj, że to jest łóżko, to może jednak troszeczkę ulepszmy sobie to miejsce, bo skoro będziemy się tutaj respić, bo pewnie ra- parę razy mi się zdarzy zginąć, zanim będę miał jakieś lepsze miejsce. Halo, ci jeszcze jakieś potki piją, no co się dzieje? Czy mam pół serduszka, to jest mniej niż...
Jedno serduszko. No po prostu pójdę, najlepiej zrobimy tak, że e, odstawię itemki sobie do skrzynki, ja sobie tutaj spokojnie zdechnę i, i się zrespię tutaj i pójdziemy jeszcze raz gdzieś. Ale tak zrobimy. W ogóle tamto miejsce jest... E, zrobimy tak, bo ja się trochę cykam, że się gdzieś tutaj zablokuję. W ogóle boję się, że gdzieś się tutaj zablokuję, jak będę się respił, więc zrobimy sobie to mniej więcej tak. I tak, nikt tutaj mi nie wejdzie, e, także jest git, obudowałem się normalnie, nie wiem. Znaczy tak dla zasady ja w ogóle nie muszę tam wychodzić do nich, po prostu sobie zeskoczę e, z masztu. Pyk. Jakby... Dlaczego jestem tutaj? <laughs> Co jest? Ej. No przecież w jeden sześć dwa tak łóżka nie działały, że się respiło tutaj? Znaczy tam, gdzie się spało? Dobra, są dwie możliwości. Albo spałem za krótko, albo po prostu jednak tam tych bloków było trochę za blisko tego łóżka i może w tym jeden sześć dwa po prostu za mało miejsca tam miało łóżko, żebym się tam zrespił? No nie mam pojęcia, dlaczego się to tak wydarzyło, ale trzeba to szybko naprawić, bo... Halo? No to wszystko to, co jest podstawowe, mamo. No Volvo, wo, no to będziesz pamiętać? Volvo V czterdzieści jeden osiem. Tak, yy, dwa tysiące drugi. On nie jest zardzewiały. Także lecimy do tego miejsca i mam nadzieję, że mi się uda odzyskać te itemki, które zgubiłem gdzieś jakieś dwie noce temu i nie wiem, czy za bardzo to się uda, czy one nie zniknęły, czy nie powybuchały, czy się <laughs> czegoś tam z nimi nie stało niepożądanego, ale to łóżko mnie w ogóle zaciekawiło. Ja nie wiem, co, co mogłem zrobić, jak myślicie? Chyba, bo na tej jeden sześć dwa mogą być jeszcze jakieś tam... No to jest stara wersja, no nie oszukujmy się, to jeden sześć dwa y, już wyszło dawno, tylko jakieś tam dostanę, czekajcie, bo jak tam będzie tyle piratów pływać. W ogóle oni są ag- agresywni, no piraci, no to chyba są agresywni, będą chcieli mnie ubić. Nie wiem, potrzebuję chyba sobie wziąć troszeczkę drewna, bo... <laughs> bo no chociaż te płotki muszę jakoś tam rozwalić. Płotki to nie są jakieś rzeczy, które jakby się na, dosyć łatwo rozwala. Łapką. W ogóle ja wyglądam... <laughs> Wyg... Nie mogę już na siebie. Wyglądam jak po jakiejś nieudanej operacji, naprawdę, <laughs> czekajcie, bo nie mogę. Czekajcie, gdzie jest moje czoło? Znaczy... <laughs> No coś, coś poszło nie tak, nie mogę z tego. Dobra, weźmy sobie siekierkę. Zrobiłem sobie jeszcze mieczyk drewniany. Wiem, że mogłem robić sztylet, że mogłem robić tą katanę i parę innych rzeczy. Ale no po prostu wolę sobie robić jak na razie ten mieczyk, już nie będę się za, w to bawił. Wydaje mi się, że od tego czwartego odcinka, gdzie już znajdziemy sobie jakieś fajniejsze miejsce, już sobie zrobię jakąś farmę, to po prostu będziemy mogli zrobić dużo rzeczy już bardziej przemyślanych, bo jak na razie to jest jeden wielki chaos to, co ja tutaj robię. Idziemy na tą łajbę, są te menele tam, czy ich nie ma? Jest łódka. Nie wiem, czy to jest moja, to nie jest moja łódka. Oni, o ten, e, w złotej z...
Broj, czekajcie, czy on, to jest złota, ona się świe... Ona jest enchantowana chyba, tak. Już myślałem, że jakoś, nie wiem, żelazną ma zbroję. Z tym złotem to było tak, że ono jest bardzo dobre, ale szybko się kończy. Szybko ma bardzo małą odporność, wydajność. Może tutaj po prostu sobie jakoś wejdzie. Dobra, my się tu schowamy. I czekajcie, ja bym chciał to zrobić inaczej. W ogóle po co ja to łóżko tu ustawiłem? E, jak ja je mogę postawić na dole, gdzie mam dużo miejsca i na pewno tu się nie powinno nic wydarzyć. Wezmę sobie żelazną siekierkę, to na razie wszystko podstawiam, tak na wszelki wypadek. E, I w ogóle, czy jest tutaj, mogę to porozwalać? No nie, no porozwalam sobie te schodki, no ładne są, ale trzeba je troszeczkę porozwalać, żeby było troszeczkę więcej. No jednak trzeba będzie troszeczkę modernizację wprowadzić. Ej, pomarańczowo jest, o, czyli jest noc, czyli szybciutko, szybciutko zbijamy te klocki. E, I czy będę próbował ginąć? W sumie... A zrobimy sobie to po, na pół płytki, no tutaj już się nie będzie dało, więc zróbmy z tego brzydkiego drewna. Kto będzie na to patrzył? A tutaj? A, tutaj też jest. Co to jest półpłytek zrobione? Nie, to z tego. Ja miałem dwie półpłytki. No tak, dobra, dobra. Tylko jeszcze wezmę to troszeczkę roś... <laughs> Dzień dobry. <laughs> Czekajcie. <laughs> Halo. Dobra, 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 dobra. Do widzenia. Mam nadzieję, że mi nie ugryziesz przez to. E, I tak, próbujemy. Mam nadzieję, że... Albo czekajcie, ja jeszcze zniszczę sobie tą skrzynkę i ją postawię w jakimś innym... W innym miejscu. Na przykład tutaj, chociaż powinna być na dole, żeby było bezpieczniej, ale... Halo. <laughs> Dobra, lecimy. Zobacz, <laughs> ten del, znaczy delfin. Rekin co, ciągle się tutaj pałęta. Czekajcie, to ja pójdę zginąć. Mam nadzieję, że... E, zrespię się tutaj, ponieważ też przespałem całą noc, czyli tak, jest dużo miejsca, e, jest dużo miejsca i no i przespałem tą noc od samego początku i ja po prostu sobie pójdę tutaj na bitkę z tym, więc zobaczymy. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. A on mnie chce atakować, czy mnie nie chce? Czekajcie, co on tu robi? On idzie do mnie, czekajcie, on, on się tylko broni. Dobra, on się tylko broni, czyli możemy go atakować. Chodź tu, chodź tu. W ogóle fajnie, bo gdybyś mi ten cały set oddał, no tak niestety to nie działa. Chociaż może. Nie lecz się! Nie! No co? No i zginąłem, dobra. Raz ciachnie mnie i pom... Mnie. <laughs> Jest! Jestem tutaj! Jestem tutaj, dobrze, już myślałem, że łóżka nie działają jako respawny, nie? Ale to tak tylko mi przez głowę przechodziło. Taka myśl. Dobra, zrobimy sobie tutaj e, żelazny mieczyk, trochę kobla i weźmiemy siekierkę i lecimy po prostu sobie w tamto miejsce. W ogóle przydałoby się jakieś zrobić e, sensowniejsze wyjście stąd niż... Dobra, lecimy. Czekajcie, może łódkę zrobię? A mam łódkę przy sobie. O, to elegancko. Łódeczka jest. Idziemy. Atakujemy go? Możemy go w sumie zaatakować. On tutaj Harlem Shake'a robi. Witam, witam. Chyba za, chyba za, za długo sam był na tej łajbie, chociaż był przecież z tym ziomeczkiem, ale on go opuścił. Też był jakiś zeschizowany. Halo, dobra tam. Po trzy mi nawala. Dobra, koniec, koniec, koniec. Ciasteczka miałeś. O, opłacało się, opłacało się. Dobra, co on tak, co on ma? Jakiś tran? Jajo.
No nie będę go bił. A wiecie co zrobimy? Tylko jestem ciekawy, czy to tak zadziała. Zostawimy sobie to jajeczko z tym e, rekinkiem tutaj. Troszeczkę za mało miejsca, trochę hermetycznie to zrobiłem. Ale dobra, zostawimy sobie tutaj.
I lecimy po tej tymki.
Czekajcie, a na to drzewo... Nie, na to drzewo nie działa, bo to nie jest drzewo. A na to zadziała, czy na to nie zadziała? Na to też nie zadziała. Tricapitator. Tam zginąłem. W ogóle coś przeczułam, że tych itemków może tam w ogóle już nie być. Trzeba przebrnąć przez tą pustynię. Tam widzę u góry, że już jest... Ale nie, tutaj mam, bo u góry jest dżungla, ale mi skończyło jedzenie. Nie, czy tak, tak. E, musimy iść tak, na piechtę. E, tam jest, tak, dobrze pokazuję, w tamtym miejscu mamy normalnie łąkę. Co to jest? A M. <laughs> Struś. Co to? To wygląda jak śfinks. Nie no, co to jest? A tu nie ma skrzynki. To po co ja tu wlazłem? Halo. Ten gdzie wlazł? Czekajcie, jest skrzynka. W ogóle to nie jest jeszcze ta wersja, gdzie by, bym dostał z tego. No nie. Nie mogę wziąć tylko siekierkę. Dobra, lecimy z tą siekierką, no co zrobię? Czekajcie. No nie, no won! No teraz słoń tam wlazł. Czemu? <laughs> Czemu? A mrówka niosła tego. Mrówki to są rzeczywiście pożyteczne stworzonka. Alo, słoniu. Jeszcze się zatrułem tym. Kurde, jestem zatruty i jem to... Ej, no raz zjadłem. Jeden H P masz, dobra. No nie strzelaj we mnie. <laughs> Czekajcie, teraz zrobimy sobie tak, że pójdziemy tutaj. Mogę wziąć wełnę ze sobą. Nie byłoby to jakby głupie, nie? Skrzynka. Ale gobliny ją chronią, no. Krowę zabiłem przy okazji. Tylko mnie nie, te, nie tknij, bo ja się nie mam czym leczyć. Halo, o, owieczki sobie wezmę. A jest mięsko z owieczek! Albo to przez tą modyfikację, to gites. Dajcie mi jeszcze jedną owieczkę, jeszcze jedną, tylko jedną. Jedną. I chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Co to jest? Krab. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jest. Hmm. Hmm. Tylko... Koniec. Nie ma. Halo? Nie, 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 nie. Do widzenia. Dobra, wiecie co, zakończymy sobie ten odcinek tutaj i w czwartym ruszamy gdzieś dalej. Wtedy wyjdziemy mniej więcej, wydaje mi się, na prostą. Te odcinki są chaotyczne, ale wydaje mi się, że teraz mi się uda, bo jesteśmy już w dobrym miejscu. Mamy trochę jedzenia i coś mi się tam na pewno uda już e, zrobić. Jesteśmy w miarę bezpiecznie, a ten odcinek by za długo trwał, także ja już nie przedłużam. Cześć, siemano, piono!
Adrian Brody, Adrian Brody.